Dzień dobry Państwu. Witamy premiera Andrzeja Leppera, kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej we Włocławku, słynnym Włocławku, gdzie za Włocławek pan Andrzej Lepper został odwołany z wicemarszałka Sejmu. Dzisiaj jest w Włocławku, jest z państwem, jest na rynku, dlatego że ta kampania będzie się odbywać na rynkach, tam gdzie jest najwięcej ludzi, bo Andrzej Lepper był, jest i będzie zawsze z ludźmi. Proszę bardzo, oddaję teraz głos kandydatowi na prezydenta i uważam w przyszłości prezydenta Andrzeja Leppera.
Proszę Państwa, sprawa główna dzisiaj, która się rozgrywa w Polsce w tej kampanii wyborczej, to jest sprawa debat, programowych debat, merytorycznych debat, nie już szukania haków, nie szukania argumentów innych niż programowe. I ci kandydaci, którzy są promowani przez sondaże, ci kandydaci boją się tych debat, boi się pan Kaczyński, Komorowski, boją się inni również, dlatego że oni wiedzą, że nie mają co powiedzieć. Co oni powiedzą ludziom na temat sytuacji służby zdrowia, czy sytuacji szkolnictwa, nauki, oświaty, sytuacji ludzi bezrobotnych, emerytów, rencistów czy rolników. Nie wiedzą, co powiedzieć, dlatego też tych debat się boją. Ja kolejny raz wzywam do takich debat, żeby wszyscy kandydaci mogli brać w nich udział. Jestem pod takim wrażeniem zniesmaczenia, dlatego że wczoraj pan Komorowski jako marszałek Sejmu, pełniący obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, powiedział, że on z Andrzejem Lepperem udziału w debacie nie wziąłby. Olechowski powtórzył to samo. Inni kandydaci, którzy też startują w tych wyborach, mówią, że z Lepperem udziału brać nie będą w debatach. Więc ja pytam, dlaczego? Boją się?
Boją się.
Boją się Leppera? Mówię zdecydowanie, że boją się rozmawiać z Lepperem, bo nie mają mnie do zarzucenia nic. Kiedy byłem w rządzie, bo byłem i też odpowiadam za to, co się stało wtedy w rządzie, ale inna sytuacja była cenowa, inna sytuacja ekonomiczna była ludzi najbiedniejszych, bezrobocie spadało cały czas, emeryci, renciści waloryzację otrzymali na wniosek samoobrony coroczną, rolnicy mieli wyższe ceny płacone za płody rolne, chociażby przykład, pszenica 800 zł kosztowała, dzisiaj 400, żyto przedtem 450, dzisiaj 250, a chleb był tańszy.
No więc wszyscy zyskali na tym, i rolnicy, i konsumenci, bo nie tylko jedna grupa społeczna. Jak to się stało? Ktoś dzisiaj mówi, Lepper miał szczęście, bo tak sytuacja tym pokierowała. Jakie szczęście? Albo wolny rynek to ustawił. Jaki rynek ustawił? Wtedy było więcej zboża niż dzisiaj i było droższe. Dzisiaj jest mniej zboża i tańsze jest w Polsce. Zresztą to jest nienormalne, co się dzieje i kandydaci na prezydenta powinni wziąć udział. Natomiast chciałbym, aby taka pierwsza debata między mną odbyła się, a panem Kaczyńskim. Ja jemu mogę współczuć wszystkim rodzinom, bo ta tragedia, która się zdarzyła, przede wszystkim nie powinna się zdarzyć. Ja jej komentować nie chcę, na bazie tej tragedii kampanii prowadzić nie będę, ale Kaczyński pomimo tej tragedii zdecydował się na kandydowanie i więc nie może unikać debat. A z nim chciałbym na jaki temat rozmawiać? Na temat programu Solidarne Państwo, który podpisaliśmy wspólnie. PiS, Samoobrona, Liga Polskich Rodzin. I dzisiaj pan Kaczyński i działacze PiSu nie mogą mówić, że to Lepper im przeszkadzał w realizacji tego programu, bo to nie Lepper miał władzę nad CBA, tylko oni mieli władzę nad CBA i oni wysłali za Lepperem CBA, a nie Lepper za nimi CBA wysłał. I mogliśmy zrealizować ten program, który był dobrym programem. 2 lata, które nam jeszcze wtedy zostało, spowodowałoby to, że deficyt w budżecie byłby na pewno niższy i ludziom żyłoby się lepiej. Niestety, po tym, co zrobiono po tej prowokacji gruntowej, wymyślono ziemię na jeziorze, wymyślono sobie fikcyjną całkowicie ziemię, podrobiono podpisy, pieczątki urzędników. W ogóle taki fakt nie miał miejsca w tej gminie i mnie chciano zamknąć za to. To świadczy o tym, że jednak ktoś się boi. To samo było teraz, kiedy złożyłem dokumenty o rejestrację, podpisy złożyłem. Komisja Państwowa miała dosyć czasu, żeby mnie sprawdzić. Sądy mogły też sprawdzić. Wymiar sprawiedliwości tak działa, jak działa. Natomiast ja powtarzam jeszcze raz, ja nie tylko wzywam, ale żądam takich debat i pierwszej debaty z panem Kaczyńskim i następnie z każdym z kandydatów. Jeżeli się nie boją, jeżeli mają cokolwiek do powiedzenia ludziom i mają propozycje programowe i merytoryczne, proszę bardzo.